Zaglądając do publikacji Keltnera i współpracowników, można odnieść wrażenie, że czytamy instrukcję obsługi mózgu polityka. Według autorów, używając pewnego uproszczenia, można postulować, że posługujemy się dwoma wzorcami kognitywnymi. Tryb dążenia do czegoś, kiedy działamy szybciej, śmielej i ryzykujemy częściej, oraz tryb hamowania, który jest związany z większą ostrożnością, dłuższą analizą i awersją do ryzyka. Wysoki poziom władzy wiąże się ze środowiskiem bogatym w nagrody, dużą swobodą i w konsekwencji uruchamia motywację ukierunkowaną na dążenie do czegoś i zysk oraz skupienie uwagi na nagrodach. Natomiast niewielka władza jest związana ze zwiększonym poczuciem zagrożenia, dużą czułością na karę i ograniczeniami społecznymi, a tym samym zwiększa monitorowanie własnego zachowania i w konsekwencji hamowanie szeregu zachowań. Mówiąc metaforycznie, mamy do czynienia z pozytywnym napędem do działania, czyli z marchewką na kiju, lub z napędem negatywnym, rózgą. Osoby u władzy funkcjonują bardziej poprzez wzmocnienie pozytywne. No dobrze, ale czy ten odmienny sposób postrzegania świata wynika z wrodzonych różnic indywidualnych? Innymi słowy, czy osoby o określonych predyspozycjach